H P Punkt Zdrowia i Razem Przeciw Wykluczeniu przedstawiają Top Speed. Gra audio dla niewidomych. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Łukasz i zapraszam na krótki tutorial, jeden z trzech tutoriali dotyczący gry dla niewidomych Top Speed. Gra Top Speed to gra dźwiękowa, gra audio i zasada polega na tym, że posługujemy się tylko dźwiękiem. Nie mamy obrazu na ekranie i osoby niewidome posługują się samym dźwiękiem, aby wykonywać konkretne zadania. Gra Top Speed to rodzaj wyścigów samochodowych. Każdy gracz wybiera sobie samochód, którym ściga się w naszym przypadku z innymi graczami po różnych wybranych przez sędziego trasach. Te trasy oczywiście nie są proste, mają różne zakręty, mniej lub bardziej ostre i chodzi o to, żeby utrzymać się w tej trasie i z tej trasy nie wypaść. Jak to wygląda w praktyce? Gdybyście Państwo chcieli sprawdzić, to przekonacie się, że na przykład mając na słuchawkach grę Top Speed, w danym wyścigu nasz samochód słyszymy po środku, w obydwu słuchawkach, w obydwu kanałach. W momencie, kiedy mamy do pokonania jakiś zakręt, musimy się utrzymać na środku, ponieważ zakręt znosi nas na jeden, jedną ze stron. I tak przykładowo będziemy słyszeć nasz samochód coraz bardziej z lewej strony, z lewej strony, z lewej strony, aż w końcu jeżeli dojedziemy za bardzo w lewo, to gdzieś tam o jakąś bandę się możemy rozbić i to powoduje, że tracimy nieco czasu, żeby znów samochód uruchomić i się rozpędzić. Natomiast utrzymując się w trasie, po prostu musimy unikać takich przypadków. Wydaje się to z jednej strony łatwe, z drugiej strony trudne, ponieważ jak wiadomo nie jest tak łatwo przy dużej prędkości utrzymać się na drodze. Osoby widzące też o tym wiedzą, szczególnie te osoby, które kierują jakimkolwiek pojazdem. To zresztą nawet w przypadku rowerów nie jest łatwe, a co dopiero takiego wyścigowego samochodu. Więc my tutaj w naszym turnieju nawiązujemy troszeczkę do i Formuły jeden, i do rozgrywek być może troszeczkę też żużlowych. Oczywiście wiem, że znacząco się to różni, ale mamy pewną taką namiastkę. Gra bardzo dobrze zrobiona, mająca już kilkanaście lat tak naprawdę. Gra autorstwa firmy Playing in the Dark, która właśnie wytworzyła te gry dla osób niewidomych. Ten, ta gra w Top Speed jest w kilku wersjach. My korzystamy oczywiście z najnowszej, przy czym najnowsza no to właśnie ma już wiele, wiele lat. A ponieważ opowiedziałem już troszeczkę o samej grze, to może teraz jak ją pobrać. Jeżeli chcecie się właśnie dowiedzieć, to słuchajcie dalej.
Gra jest oczywiście dostępna w internecie na stronie producenta gry, czyli Playing in the Dark. I możemy na tę stronę dostać się wpisując adres. Ja go tutaj podyktuję bardzo wolno, żebyście mogli sobie go ewentualnie przepisać, jeżeli potrzebujecie. To jest oczywiście standardowe H T T P S, H T T P S, dwukropek slash slash, www kropka P jak Paweł, L jak Lucjan, A jak Andrzej, Y jak Y, I jak Iwona, N jak Natalia, G jak Grzegorz, I jak Iwona, N jak Natalia, T jak Tadeusz, H jak Henryk, E jak Edward, D jak Danuta, A jak Andrzej, R jak Radosław, K jak Kinga. Kropka, net, slash, kreseczka taka, ukośna, download, czyli pobierz po angielsku, i jeszcze slash na końcu. Czyli Playing in the Dark, czyli Playing in the Dark, taka jest pisownia oryginalna. To jest właśnie strona, gdzie też o tym Top Speedzie możemy więcej poczytać. Gra jest po angielsku, natomiast wiele komunikatów nie wymaga nauki, żeby, żeby móc w nią z nami grać. Gdy już wejdziemy na tę stronę, tutaj mamy różne informacje od samej góry, prawda? Tam są różne wersje Top Speeda wymienione, możemy sobie kliknąć na przykład w Top Speed trzy i tam sobie też posłuchać, poczytać informacje na temat tej konkretnej gry. Natomiast tutaj pierwszym, pierwszą rzeczą po, do pobrania jest już właśnie Top Speed trzy. Dokładnie to jest wersja trzy kropka zero kropka trzy. To jest ostatnia wersja, jaką wypuść-, wypuszczono tej gry. I to jest, tak jak mówię, w, w tej grupie tutaj do pobrania pierwszy link. I kiedy klikniemy sobie w link Top Speed V trzy kropka zero kropka trzy, i tu jest jeszcze dodatkowy opis, gdybyście nie byli pewni, czy to jest na pewno ten link, to zaraz za linkiem, za tą, tym numerem wersji jest właśnie The Final Major Version of the Top Speed Racing Game. I to ma zaledwie dwadzieścia trzy około megabajtów, więc bardzo szybko powinno się pobrać. Klikamy w ten link i rozpoczyna się pobieranie. Jeżeli zostaniemy zapytani, co chcesz zrobić z tym plikiem, czy otworzyć, czy zapisać, jeżeli chcemy go mieć na dysku jako, jako plik instalacyjny, to dajemy zapisz i on nam się zapisze w pobranych, jeżeli nie zmieniliśmy ustawień. Żeby oczywiście z większości przeglądarek wejść w pliki pobrane, możemy nacisnąć, nacisnąć kontrol J. Wtedy znajdziemy się na liście pobranych, kliknąć tam menu kontekstowym bądź prawym przyciskiem myszy otwórz folder nadrzędny, albo bezpośrednio przejść do folderu pobrane, download, zależy z jakiego, z jakiej wersji systemu Windows korzystamy. Znajdujemy sobie plik TopSpeed exe. Klikamy sobie w ten plik instalatora, który pobraliśmy, czyli TopSpeed V trzy kropka zero kropka trzy exe i czekamy, aż instalator nam się otworzy. Instalator jest po angielsku, więc ja mogę oczywiście też przez niego przeprowadzić. On jest bardzo prosty. Najpierw klikamy Next. Jesteśmy też prowadzeni po angielsku przez cały instalator, więc znowu będziemy musieli kliknąć Next, chyba że chcemy zmienić folder, w którym gra nam się zainstaluje. Gra instaluje się na dysku C w Program Files bądź Program Files x osiemdziesiąt sześć, jeżeli to jest Windows dziesięć. Możemy dać browse, czyli przeglądaj, jeżeli chcemy zmienić ten folder docelowy, natomiast my go zostawiamy i dajemy znowuż Next. Teraz możemy sobie wybrać komponenty, które chcemy zainstalować. I tutaj mamy do wyboru tak naprawdę zostawiamy wszystko, chyba że czegoś nie chcemy, natomiast, natomiast na wszelki wypadek jeszcze mogę oczywiście wszystko pokazać, opowiedzieć, ponieważ tutaj wybieramy wersję. Zaznaczona jest standardowo wersja full, czyli wersja pełna gry, ale możemy sobie na przykład samą grę bez, bez dodatków zainstalować, czyli Core Only, bądź Custom, czyli wersję użytkownika, gdzie też możemy sobie wybrać. Natomiast jeżeli damy tabulator, to otworzy nam się takie okienko i mamy najpierw jakby wersję gry, którą zostawiamy oczywiście zaznaczona, więc ona musi się zainstalować. Przykładowe trasy i pojazdy, które też nam będą potrzebne do gry. Skrypty do screen readerów, dodatkowe takie pliki, które też sobie zostawiamy, bo one nam pomagają między innymi w tym, że screen readery się na przykład albo usypiają w trakcie gry, albo po prostu nie kolidują z grą, czyli nic się nam tutaj nie będzie wieszać, wysypywać. Język zaznaczony mamy angielski, ponieważ tylko taki akurat w tej wersji jest dostępny. Dźwięki też oczywiście sobie zaznacza, zostawiamy zaznaczone, żeby te dźwięki były. I manual jest po angielsku, to jest instrukcja gry, jak trzeba grać, co nacisnąć i tak dalej. To też możemy sobie zostawić, jest w pliku, odsyła nas gdzieś tam na stronę. Natomiast jest to wersja angielskiej. Gdyby ktoś był zainteresowany i nie bardzo radził sobie z językiem angielskim, ale stwierdził, że jednak inna wersja językowa będzie dla niego odpowiednia, To na stronie poniżej właśnie tego Top Speed, tej wersji, którą pobraliśmy, są też dostępne wersje, które przygotowali użytkownicy, już sami gracze kiedyś. Są to dwie wersje niemieckojęzyczne, dwie wersje hiszpańskojęzyczne i wersja brazylijska, portugalskojęzyczna. Tak to chyba się powinno wymawiać. Tak, bo to jest portugalski, brazylijski. E, więc jeżeli nie angielski, no to niemiecki, hiszpański bądź ten portugalski z Brazylii. E, nie ma polskiej wersji, natomiast myślę, że nie będzie to wielkim problemem, ponieważ najważniejsze kwestie dotyczące naszego turnieju ja Wam pokażę. Pokażę Wam też kilka innych, które mogą być, mogą być dla Was przydatne. I może jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, ponieważ tak, dajemy sobie tutaj oczywiście Next. Tutaj jest e, też folder do zainstalowania, do umieszczenia plików, więc zostawiamy go takim, jak, jaki jest. To jest Playing in the Dark Top Speed. Dajemy znowu Next. A tutaj możemy sobie na kolejnym oknie zaznaczyć, co chcemy jeszcze dodatkowo zainstal- zainstalować. Na przykład możemy sobie utworzyć ikonkę na pulpicie. To jest bardzo, bardzo sprytne. Top Speed trzy się nazywa, wtedy tylko z pulpitu wybieramy Top Speed trzy i gra się nam uruchamia. E, więc jeżeli chcemy mieć coś takiego, to sobie to zostawiamy zaznaczone i znowu dajemy Next. I teraz jesteśmy już na oknie instalacji. Oczywiście tutaj są jakieś podsumowania, co wybraliśmy, czego nie wybraliśmy. I wybieramy przycisk Install. Oczywiście wszystkie przyciski wybieramy spacją, a przemieszczamy się nimi, między nimi tabulatorem. Kiedy damy Install, pokaże nam się taki pasek postępu. W zależności od tego, z jakiego screen readera korzystacie, będzie on sygnalizowany. Natomiast po zainstalowaniu uzyskamy informację, że gra została zainstalowana pomyślnie, czyli successful install. I wtedy dajemy zakończ, czyli finish. I już mamy grę zainstalowaną. Proszę Państwa, zainstalowaliśmy już tę grę, więc nic, tylko grać. Natomiast jak grać? O tym opowiem Wam w kolejnym tutorialu dotyczącym gry Top Speed. Tymczasem za dzisiaj bardzo Wam serdecznie dziękuję. Zapraszamy oczywiście tutaj do polubienia naszego profilu Razem Przeciw Wykluczeniu na Facebooku. Można też zasubskrybować kanał na YouTubie. W przyszłości, kiedy będziemy organizować następne turnieje, będziemy również wrzucać kolejne pliki, kolejne tutoriale, a być może również podsumowania bądź opisy rund tych turniejów. Będziemy w każdym razie wykorzystywać te kanały dostępne, żeby mieć z Wami stały kontakt. Dziękuję bardzo serdecznie. Do usłyszenia.